Marek, pilot gotów, podczepienie sprawdzone.
Odchyłka, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
Uciekł, ale widzieliście na ujęciu, że wystraszył. Łapy wystawił, zrobił ostry zwrot. One teraz są w fazie lęgowej, więc świrują. Haha, coś wspaniałego. Nieźle, nieźle.
Koniec holu, koniec holu. Linia poszła.
Jest kolega Dariusz.
Będzie leciał Marek, pilot gotów, podczepienie sprawdzone.
Marek, pilot gotów, podczepienie sprawdzone.
Odchyłka, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
Jest jazda.
Okej, pilot w powietrzu, wszystko okej.
Wszystko w porządku, można holować.
No czasami tak nieźle rzuci w dół, no ale w końcu wiosenka. Wiosenna termika jest, jest niezła, czyli ostra. No dzisiaj nie jest za ostro, ale trochę rzuci. No tak to wygląda. Na przeskoku, czyli pomiędzy chmurami można trochę sobie wyluzować, ręce puścić, bo dopiero przy kolejnym kominie będzie rzucać. Czyli gdzieś tam. Jakieś pół minuty lotu, około kilometra.